Dzień dobry, spotykam się z Państwem w kolejnej odsłonie cyklu Czytanie na ekranie iBuk Libra. Jak już wiemy, jest to platforma umożliwiająca bezpłatny dostęp do 2,5 tysiąca książek, w tym 500 z beletrystyki. Ja bym chciała polecić jej Państwu książkę Siostry, thriller psychologiczny. Jak już wiemy z tytułu, Siostry. Będą to bliźniaczki Abby i Lucy. Czują się świetnie w swoim towarzystwie. Jednak pewnego dnia Abby nie umie posklejać swojego życia. Jak się okazuje, jej siostra półtorej roku temu ginie w wypadku samochodowym. Bierze leki, chodzi na terapię, niestety jej to nie pomaga. Poznaje pewnego dnia kobietę, która jest bardzo podobna do jej siostry. Kobiety się bardzo ze sobą zaprzyjaźniają, a nawet ze sobą zamieszkują. Pewnego dnia wprowadzi się do nich Ben. Uczucie między Benem a naszą bohaterką się rozwinie, będzie gorąca namiętność. Nie spodoba się to nowej lokatorce. A jak myślicie dlaczego? Ponieważ jest siostrą Bena. Niestety w domu zaczyna psuć się atmosfera. Nasza bohaterka czuje się zagrożona. W dodatku zostaje posądzona o kradzież. A co z Benem? Jak myślicie, zostanie przy naszej ukochanej, czy wybierze siostrę? Na te wszystkie pytania odpowie Wam książka. Dziękuję za uwagę, do widzenia.